Kończysz zajęcia w szkole, przychodzisz z pracy i nie masz planów na drugą połowę dnia? Skorzystaj z oferty Wąbrzeskiego Domu Kultury. Jeszcze tylko do dziewiętnastego września trwają zapisy na popołudniowe zajęcia w ramach kół i klubów zainteresowań. Zumba, aerobik i klub aktywnych kobiet to propozycje dla lubiących ruch. Wolisz taniec? Przyjdź na prowadzone przez profesjonalistów zajęcia taneczno-baletowe lub koło tańca hip-hop. Chcesz rozwijać się w kierunku muzycznym? Dołącz do orkiestry dętej, koła gitarowego albo wokalnego. A jeśli czujesz pociąg do aktorstwa, czeka na Ciebie teatr Studio Form Niezależnych. Nie zabraknie tradycyjnie też zajęć koła szachowego, wykładów na Uniwersytecie Trzeciego Wieku i spotkań w klubie seniora. Już dziś zapisz się do wybranej grupy, rozwijaj swoje zdolności, relaksuj się i spełniaj z Wąbrzeskim Domem Kultury. Informacje i zapisy telefonicznie, mailowo lub osobiście w W D K.